Słuchajcie, puszczają, o, puszczają przez Dąbrową.
Tak samo tam było przedtem razem.
Ale przykre to jest, ale prawdziwe. Mało nas. Mało nas.
Mało nas, mało.
Nie puszczają.
Puszczają.
No ja wiem, że nie puszczają. Dostałem sygnał, że nie...
Ale nie, jest, jest kolejka, jest.
Jest, powtarzam. Baśka, nie podskakuj, wyżej nie podskoczysz.
Ale to taka na nie widać.
No, Baśka, nie podskakuj.
Ale gdzie są ci z tych bloków, co im tutaj takie hałasy robią?
No ale to ja nic nie zrobię, przecież nie wyciągnę nikogo z domu.
Nie, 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 najlepiej tak na oknie patrzeć.
Proszę Państwa, zrobiłem co tylko wyłącznie jest możliwe.
Tak, Zbyszko.
Powiadomiłem media krajowe, powiadomiłem media miejskie, radio, telewizję, wszystko co jest tylko wyłącznie możliwe. Nie jestem w stanie wyciągnąć ludzi z mieszkania. Żądamy budowy obwodnicy Wielunia. A ja sobie trochę może wypiję.
Budowy obwodnicy.